Schody prowadzące do szklanych drzwi. Te drzwi były uchylone, pełne światła. To wiedziałam, do czego są te schody i wiedziałam, co to jest za światło. Już miałam przekonanie, wiem. Później myśmy tutaj z Grzesiem rozmawiali troszeczkę przed uwielbieniem i właśnie Duch Święty, z niektórymi się ludźmi tutaj dzieliłam, niektórzy wiedzą, znaczy większość was wie, jakich błogosławieństw ostatnio doświadczam w ogóle w kierunku takiego pracy. I mówiłam Grzesiowi taką rzecz, że ja w życiu, będąc w ogóle dzieckiem, ja zawsze szybko zostałam okradziona z tego, że ja nie mam sensu w ogóle marzyć, że marzenia są dla bogatych, marzenia są dla szczęśliwych ludzi. A ja gdzieś tam miałam w ogóle w głowie zawsze to, że ja jestem jakby niegodna, żeby marzyć, a marzenia są dla to są mrzonki i tak w ogóle nic takiego nie będzie w moim życiu. Jakiś czas temu, kiedy Bóg odpowiedział na moją modlitwę w ogóle tego samego dnia, następnego dnia, jak jechałam do pracy, zobaczyłam, jak dawno nie dziękowałam Bogu za pracę, którą mam, o którą tak wiele się modliłam w ogóle. I gdzieś tam jak zaczęłam, jak się nawróciłam, oddałam Bogu swoje życie, to powiedziałam Bogu, że ktoś powiedział mi, że mogę mieć marzenia. Boże, ja nie wiem jeszcze, co to znaczy mieć marzenia, ale wiem, że mam pragnienie, żeby nie pracować fizycznie. Nie chcę tak pracować. Wiem, że nic nie wskazuje na to, żebym tak mogła. Po prostu z mojej siły, moje wykształcenie, jakkolwiek wszystko jest niesprzyjające do tego. Ty dobrze wiesz, mój język i w ogóle. I to było na początku mojego nawrócenia. Później w ogóle Bóg mi pokazywał, że ja jestem godna, że ja jestem w ogóle za to, że ja jestem Jego dzieckiem, to mi się należy cały stół obfitości. To wiecie, to jest niesamowite, kiedy zaczynasz tego doświadczać. I właśnie jakiś czas temu, czyli tam około tam 2 tygodnie temu, rano właśnie podziękowałam Bogu za pracę. I godzina gdzieś tego samego dnia 15, dostałam właśnie, wziął mnie szef na rozmowę i zaproponował mi pracę. Ja o nic nie musiałam pytać, bo sam mi wszystko powiedział. On już miał przygotowane dla mnie. Powiedział, w styczniu dostaniesz nowy kontrakt, się o nic nie musisz martwić. Pytanie, czy chcesz? Czy chcesz w ogóle być u mnie w zespole? Ja powiedziałam, że ja zawsze chcę się rozwijać. I zawsze jestem gotowa i zawsze będę robić wszystko najlepiej, jak tylko potrafię. On tylko się uśmiechnął. Wiecie, 2 dni, to był poniedziałek, z niedzieli na właśnie na poniedziałek. W poniedziałek dostałam taką informację, którą się modliłam, bo się modliłam o tatę. I dostałam tego samego dnia przed 12 telefon od taty, choć nie miałam z nim 2 tygodnie w ogóle kontaktu. A później we wtorek modliłam się rano, jadąc do pracy, w ogóle dziękowałam Bogu za pracę. I tego samego dnia około godziny 15 dostałam po prostu awans. I wiecie, W ogóle dzisiaj na uwielbieniu Duch Święty do mnie w ogóle mówi, że tam, gdzie jesteś słaba w ogóle, tam ja jestem mocny. Dlatego ci daję, żebyś dalej widziała, że nie możesz sobie zasłużyć.
Amen.
Duch Święty powiedział, dlatego dostajesz tak szybko, bo ja ci przypominam w ogóle, że ja odpowiadam na pragnienia, na marzenia, żebyś zawsze pamiętała o tym, że ja jestem w ogóle, że ja to już po prostu wykonałem. I wiecie, jak to jest. Proza życia, nasze starania niejednokrotnie zapominamy. Ja wiem, dlatego dostałam tak szybko, żeby Duch Święty po prostu mi przypomniał, że co w ogóle On może, że On nie jest jego ręka za krótka. Bo wiecie, proza życia często nas wyrywa z tego, że już tak się gdzieś tam poukładało, już gdzieś tam jesteś zadowolony, to tak sobie osiągniesz, a jest dobrze. Wiecie, jak jest, każdy z nas tak to przeżywa. I właśnie te rzeczy, które się ostatnio wydarzyły, to jeszcze raz po prostu Bóg mi przypomina, że On jest i tam, gdzie w ogóle, że ponad nasze możliwości. Bo wiecie, jak to jest po ludzku, ktoś tam założył firmę, gdzie w ogóle w życiu byś pomyślał, taki, ja taki godny. Wiecie, jak było, no. Każdy z nas z czegoś tam powychodził. Ja jestem w ogóle Bogu mega wdzięczna. Mega, mega, mega. Za to, jaki On jest dobry. Za to, jakie obfitości nam daje w ogóle. Za to, że my nawet chyba przyzwyczailiśmy się do takiego komfortu już, że to jest. Że taki jest Bóg. To ja myślę, że to też dobrze, no bo mamy w obfitości chodzić. Ale no pamiętajmy, że Boga ręka nie jest za krótka, że On da ci w takim momencie, że w ogóle wow. Nie właśnie o twoich staraniach. Właśnie dzisiaj mi Duch Święty pokazał, że jak się będziesz starać, to ja nie będę miał pola.
Amen. To jest bardzo ważne.
Bo ty już sobie sama utorujesz drogę. I pokazał mi schody lśniące, że On już przygotował. Że tam są już drzwi otwarte. Światłość zobaczyłam, że w ogóle droga do obfitości jest taka gładka, piękna, czysta. To jest w ogóle wow. No, niesamowite.
Amen. Super.